Cześć, z tej strony Naczelny Sklepikarz i witam na moim kanale. Jest czwartek, godzina 18:30, a więc pora na nowy film. A powodem i pretekstem do naszego spotkania jest książka, którą kupiłem w 2021 roku. Książki i literatura to w ogóle bardzo nośny i modny temat w naszym kraju. Jak podaje Biblioteka Narodowa, w ubiegłym roku jedynie 58% dorosłych osób nie miało w ręku żadnej książki. Jest to najlepszy rezultat od wielu lat. Tak trzymajmy i jedziemy z tym dalej. A ta książka, którą chcę Wam pokazać i o której chcę Wam opowiedzieć, to album wydany przez wydawnictwo Taschen Roadside America Johna Margoliesa. Zapłaciłem za nią w antykwariacie internetowym 65 zł plus wysyłka. Jest to pozycja bardzo trudna do zdobycia. Na Amazonie ceny używanych egzemplarzy wahają się od 85 do nawet 200 dolarów, także zrobiłem tutaj przy okazji może nawet i dobry interes. Coś, co mnie łączy z tym fotografem Johnem Margoliesem, to być może to, że poszukujemy nieoczywistego piękna w przedmiotach, które na pierwszy rzut oka nie krzyczą do nas, że są piękne. No bo bardzo łatwo znaleźć piękno w idealnym skandynawskim designie ze świetnymi proporcjami i szlachetnymi materiałami. Łatwo stwierdzić, że motocykl Vespa jest pięknym przedmiotem, ale trochę trudniej jest z tymi przedmiotami, które w nieoczywisty sposób to piękno przedstawiają. Musimy tutaj poszukać jakichś kontekstów i pogrzebać troszeczkę głębiej, żeby to piękno dostrzec. Często pokazuję Wam takie przedmioty na kanale i z tego, co widzę, to Wy też potraficie ten rodzaj piękna docenić. I teraz pozwolę właśnie zdjęciom przemówić. John Margolies poprzez swoje zdjęcia pokaże Wam, w czym rzecz, a ja będę opowiadał Wam o nim i o tym projekcie trwającym przeszło 30 lat, który właśnie nazywał się Roadside America. John Margolies był amerykańskim fotografem i krytykiem architektury. Zmarł w 2016 roku. Jako małe dziecko podróżował ze swoimi rodzicami po Stanach Zjednoczonych na tylnym siedzeniu, no ale jego rodzice mieli taką przypadłość, że nie lubili robić przystanków i zatrzymywać się w trakcie podróży. No a małego Johna na tych amerykańskich drogach mijały niesamowite rzeczy. To, co oglądał przez szyby samochodu, zachwycało go, skrzętnie to nawet notował. No i kiedy skończył 16 lat, zrobił prawo jazdy, wskoczył w samochód, no i zaczął nadrabiać te zaległości. No i można powiedzieć, że te zaległości nadrobił całkiem nieźle, bo w późniejszym czasie, kiedy rozpoczął projekt Roadside America w 1970 roku, no to ten projekt skończył się po ponad 30 latach i stanął na ponad 11 tysiącach analogowych fotografii, które dzisiaj znajdują się w Bibliotece Kongresu Stanów Zjednoczonych, są bardzo ładnie zdigitalizowane, no i są też ogólnodostępne w internecie, a link wkleję Wam tutaj pod filmem. No i John Margolies wykonał świetną robotę.
jakby ratując te miejsca przed zapomnieniem, no bo wtedy, kiedy zaczął ten swój projekt w 70 roku, no to większość z tych rzeczy chyliła się ku upadkowi, była w rozsypce, wielu miejsc już nie było, ponieważ skończyła się ta kultura samochodowa z pierwszej połowy Stanów Zjednoczonych. Czym były te przydrożne atrakcje, które John Margolies tak uwielbił? Krótko mówiąc, w jednym zdaniu można powiedzieć, że te przydrożne atrakcje to takie miejsca, które mijamy po drodze, a nie są one celami podróży. Czyli takie miejsca, w których możemy się zatrzymać, a czasem jesteśmy zmuszeni się zatrzymać, kiedy zrobimy sobie kapcia albo kiedy skończy nam się benzyna. No to na przykład stacja benzynowa jest musowym przystankiem. No ale w Stanach Zjednoczonych było mnóstwo restauracji w typie diner. One są znane z amerykańskich filmów i seriali, chociażby z pierwszej sceny z Pulp Fiction. Wszelkiego rodzaju kawiarnie, bary, fast foody, stacje benzynowe właśnie, o których wspomniałem, hotele, motele, różne parki rozrywki, były tam też pola do minigolfa, dużo lokalnych biznesów, czyli na przykład myjnie samochodowe, warsztaty samochodowe czy sklepy z częściami samochodowymi. Ale też niesamowite formy przybierały takie wieże wodne i silosy na zboże. Były też monumentalne kina plenerowe. No i skąd to się wszystko wzięło? Skąd te rzeczy tam wyrosły przy tych drogach? No tutaj trzeba powiedzieć właśnie o tej kulturze samochodowej Stanów Zjednoczonych. Kiedy na początku wieku samochód zdobywał coraz większą popularność i stawał się coraz bardziej dostępny dla zwykłych ludzi, wtedy popularne stały się właśnie takie wycieczki, road tripping. Wyrosła kultura samochodowa, która też miała swoje odzwierciedlenie i w literaturze, i w kinematografii. <laughs> Mnie kojarzy się z taką serią filmów na przykład z Chevym Chase'em, kiedy on jeździł przez Stany Zjednoczone. No i ta kultura bardzo dobrze wpisywała się właśnie w tą wolnościową narrację Stanów Zjednoczonych. No oprócz tego, że ludzie jeździli sobie po tych drogach, no to pojawiły się zupełnie nowe modele biznesowe z tym związane. Na przykład te plenerowe kina, również znane z filmów i seriali, no to właśnie są bardzo charakterystyczne dla Stanów Zjednoczonych, no i stworzone właśnie dla ludzi korzystających z samochodów. W gastronomii bary szybkiej obsługi w typie drive-in i drive-thru, które do dzisiaj nawet w Polsce bardzo dobrze się przyjęły, gdzie można było sobie zamówić i odebrać posiłek przez szybę samochodową.
Bardzo duże centra handlowe też stworzone właśnie po to, żeby przyjeżdżać tam samochodami z parkingami, które okalały te wielkie budynki. No i jeszcze jedna rzecz w reklamie, czyli bardzo popularne stało się reklamowanie na ogromnych billboardach. No i te billboardy częstokroć same w sobie były wizualnymi atrakcjami, no ale właśnie one musiały być takie duże, agresywne, monumentalne, żeby były widoczne z szyb samochodów. W latach 50., pod koniec lat 50. Stany Zjednoczone włożyły mnóstwo pieniędzy i zdecydowały o tym, że ten ruch będą przenosić na wielkie międzystanowe autostrady. No i to zabiło te lokalne biznesy, no bo sposób podróżowania wtedy diametralnie się zmienił, te prędkości były większe, odległości można było pokonywać bez przystanków. No i wiele z tych przeuroczych miejsc straciło rację bytu i zaczęło niszczyć, co zauważył John Margolies i postanowił je uratować przed zapomnieniem, robiąc im zdjęcia. No i właśnie teraz pewnie oglądacie już od jakiegoś czasu te slajdy, które Wam się przewijają przez ekran. No i na pewno zauważyliście, że one mają jakąś taką swoją tożsamość graficzną. Przede wszystkim pierwszym, co rzuca się w oczy, to jest tło, to jest bardzo niebieskie, bezchmurne, czyste niebo, które uwielbiał John Margolies. Często polował na taką pogodę, wstawał wcześnie rano, co też pomagało mu w tym, że nie miał towarzystwa, nie było przy tych obiektach ludzi i samochodów, także czekał na świetną pogodę. No, co ciekawostka, też woził ze sobą zestaw do czyszczenia, jakąś miotłę, żeby też zamieść wokół, żeby było czysto. On chciał, żeby te zdjęcia były pozbawione kontekstu i subiektywizmu, żeby nie stanowiły one żadnego komentarza i żeby nie były sentymentalne. No ale mimo to udało mu się zrobić coś, albo może właśnie dlatego udało mu się te zdjęcia zrobić takie, że widać, że są to zdjęcia jego. Mnie osobiście bardzo się podobają. Wprowadzę teraz kilka mądrych słów, powymądrzam się troszeczkę i mam nadzieję, że się nie <laughs> przejęzyczę. Dlaczego ta architektura jest warta zainteresowania? Jest to architektura wernakularna. To jest takie łacińskie słowo, ale to wernakularna to też jest polskie słowo, którego z powodzeniem możemy używać. Jeśli coś jest wernakularne, no to właśnie jest nieprofesjonalne, tworzone przez anonimowych twórców.
Tak właśnie w odniesieniu do takiej kultury materialnej używamy tego słowa, no a ta architektura właśnie taka była. Często ona jest utożsamiana z architekturą tradycyjną lub ludową. To jest taka sztuka budowania, która jest bardzo silnie osadzona w lokalnej tradycji i bardzo często jest tworzona przez miejscowych budowniczych. W wypadku tych wszystkich establishmentów przy amerykańskich drogach często inwestor i budowniczy to była ta sama osoba. No i bardzo ważne w tej wernakularnej architekturze jest to, że no tam zupełnie nie ma żadnego przygotowania formalnego, tam nikt po szkołach architektonicznych nie maczał w tym palców, zupełna amatorka, budowanie z dostępnych materiałów, sposób wykończenia również bardzo amatorski, drewno, ziemia. Tam w Stanach Zjednoczonych bardzo popularny był taki zbrojony beton, no i większość tych różnych tam na przykład dinozaurów w tych parkach rozrywki czy tych atrakcji na polach golfowych są właśnie z tego zrobione. Projektanci no, najczęściej byli anonimowi, no i też jakoś pewnie takich miejscowych rzemieślników tam zaprzęgano do roboty. Zero przygotowania akademickiego, czasem nawet zero doświadczeń w budowaniu. No ale to, co wyszło, to wyszło zupełnie wyjątkowo. Jeszcze druga cecha tych budynków, nie wszystkich, ale dużej większości z tych, które fotografował John Margolies, to jest taki mimetyzm, czyli naśladownictwo. Tutaj te budynki czy obiekty dosłownie oddawały funkcję budynku, czyli na przykład jeżeli miał to być jakiś warsztat, w którym można było naprawić buty, no to trzeba było po prostu postawić przeogromnego buta. A jeżeli sprzedawało się hot dogi, no to najlepiej byłoby, żeby ten budynek miał kształt dużego hot doga. No a jak mamy do czynienia z kawiarnią, no to co? No to postawmy wielki, gigantyczny imbryk do kawy. Marketingowo był to być może nawet całkiem niezły zabieg, bo jeśli mija się jakiś obiekt i ma się sekundę na to, żeby się przyjrzeć, co to jest, no to taka dosłowność być może się sprawdzała, no ale często była też karykaturalna, przerysowana, no i bardzo, ale to bardzo krzycząca o uwagę. No i taki właśnie jest projekt Johna Margoliesa Roadside America, całkowicie zaskakujący, niezwykły, inny niż wszystkie, surrealistyczny, dlatego trafił w moje gusta. Jeśli coś podobnego chcielibyście zobaczyć w polskim kontekście, to polecam Wam wszelkie działania Olgi Drendy, szczególnie jej profil facebookowy Duchologia Polska, profil instagramowy, gdzie codziennie na storiesach pojawiają się niezwykłe rzeczy, no i jej książkę Wyroby. Olga właśnie ratuje od zapomnienia Takie obiekty nieoczywiste, niezbyt piękne na pierwszy rzut oka. No i w tym momencie trwa walka o wrocławski Solpol, której bardzo kibicuję. To jest taki budynek z lat 90., bardzo kolorowy, trochę w takim stylu Memphis. Mam nadzieję, że się uda. No a mnie udało się wydać kilka wzorów właśnie z puli fotografii Johna Margoliesa z tego projektu Roadside America i w Szpejach możecie kupić na przykład plakat z wielkim bananem czy ze statkiem kosmicznym z pola do minigolfa. Możecie też kupić niesamowity billboard jakichś usług tapicerskich w Stanach Zjednoczonych. Gorąco zachęcam. Jest to rzecz bardzo zaskakująca. No i jak dla mnie całkiem ładna i właśnie inna niż wszystkie. Tego szukam, za tym się rozglądam. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do pozostawiania tam łapek, komentarzy i wszystkiego, co trzeba. Dzięki za uwagę i do zobaczenia za tydzień.